Cześć, ja jestem Maxterio, a to są cztery ciekawostki o Dagoth Ur, jednym z najbardziej tajemniczych i przerażających przeciwników w świecie Morrowind. Zostań do końca, a dowiesz się czegoś nowego. Aby ukończyć ostatnie główne zadanie, Cytadelę Szóstego Domu, należy pokonać obie wersje Dagoth Ura. Plan Dagoth Ura, aby użyć Akulakhan do podbicia Tamriel dla siebie, jest uderzająco podobny do planu Tibera Septima, który użył Numidium, aby podbić Tamriel i ustanowić Trzecie Cesarstwo. Jest to ironiczne, ponieważ Dagoth Ur gardził Imperium i chciał je całkowicie wykorzenić, często nazywając je psami kundlami. Głosu Dagoth Urowi użyczył Jeff Baker, który użyczył głosu również innym postaciom w Morrowind, takim jak Jiub, Sheogorath i Mehrunes Dagon. Tytuł Dagoth Ura, Szarmat, pochodzi od arabskiego słowa szajtan, oznaczającego diabeł. I to były cztery ciekawostki o Dagoth Ur, władcy snów, głosie z Czerwonej Góry. Tajemnica jego mocy wciąż fascynuje graczy od lat. Jeśli ci się podobało, zostaw łapkę, suba i daj znać w komentarzu, o kim powinien być kolejny odcinek. Dzięki za oglądanie i pamiętaj, sny nie zawsze są tylko snem.